Dzień dobry Państwu. Witam Was na kwadransie gospodarczym z Jackiem Czauderną. Dzisiaj mamy wyjątkową gościnę, Patrycja Kaczorowska, facylitatorka, która pracuje z podświadomością. Możecie zapytać, o co chodzi w kwadransie gospodarczym i pracą z podświadomością. Ja myślę, że za chwilę o tym więcej powie Patrycja, natomiast nam Polakom brakuje pewności siebie. Często czujemy się zagubieni, pewnie Patrycja, czasami nie wiemy, jak robić pewne rzeczy inaczej. Bardzo wiele decyzji mówimy, że podejmujemy świadomie, a chyba tak do końca nie jest. Bardzo dużo emocji jest w naszym narodzie, ale zostawmy narodowe emocje, skupmy się na przedsiębiorczości. Patrycja, bo właśnie ten, ten spokój wewnętrzny, no to jak go generalnie osiągnąć? Niektórzy mówią, że trzeba się wyspać, inni mówią, że jak za długo śpią, to potem się im nic nie chce. Ja tak pytam jako przedsiębiorca, no, o mnie mówią, że jestem takim trochę rekinem, który nigdy nie śpi, bo nie wiem, czy wiesz, ale rekiny nigdy nie śpią.
Mm.
One nawet jak śpią, to się ruszają, czyli jak, jak mówią Angole, shark never sleep, czyli on nawet jak śpi, to się rusza. Więc ta przedsiębiorczość w Polsce, ona nie jest jeszcze taka dojrzała. My, my próbujemy wielu inicjatyw. W mojej branży gastronomicznej tych lokali, które się tak dużo otwiera, ostatnie wiadomości, w czerwcu otworzyło się łącznie z, razem, tak, rynek gastronomii sto tysięcy lokali gastronomicznych, ale ja, ja mówię, wiecie, że po wakacjach pewnie z dziesięć tysięcy zniknie z rynku, bo te sezonowe znikną i te, które zaczęły biznes i po paru miesiącach się zniechęciły.
Mm.
Właśnie chciałem zapytać ciebie o tą pewność siebie. Czy ty w twoich programach, czy twoich kursach budujesz tą pewność siebie dla przedsiębiorców, tak? Zapraszasz ich do, do swojego świata, żeby właśnie tą pewność siebie kształtować, bo nam jej brakuje.
Mm.
Ja uważam, że nam brakuje pewności siebie, brakuje nam takiej odwagi i dumy z tego, co zrobiliśmy. My się nie chwalimy. My generalnie mamy taką przywarę narodową, że narzekamy, ale narzekać można, ale dobrze byłoby, żeby też powiedzieć, co zrobić, żeby nam było lepiej. A my w zasadzie tu tak tylko narzekamy. Więc jak mógłbyś pomóc przedsiębiorcom w tym, co robisz?
Mm.
Ja, Jacku, pracuję z podświadomością, pomagam ludziom pozbyć się blokujących przekonań, pozbyć się stresu, w którym większość z nas żyje na co dzień, pozbyć się lęków, różnych traum życiowych, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale nasze życie projektujemy podświadomie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach właśnie z tego poziomu podświadomego, czyli poprzez te wszystkie filtry, poprzez lęki, poprzez stres, poprzez wszystkie traumy, które przeżyliśmy.
No tak. Czyli tu mamy plan, tu, tak. Okej.
Więc ja często się śmieję, że jeżeli mówi, ktoś mówi z nas, że podejmuje decyzję z poziomu świadomego, to raczej jest mało prawdopodobne, dlatego my lecimy na autopilocie. Raczej każdego dnia każdy z nas jest na tym takim trybie autopilot, czyli wszystkie schematy, wszystkie przekonania, jakie zostały.
Ale nie jesteśmy, ale Patrycja, nie jesteśmy robotami chyba, nie? No.
Trochę tak.
Ja nie mogę.
<laughs>
Teraz w dobie tej artificial intelligence, czyli sztucznej inteligencji, to już mówimy, że jesteśmy robotami?
Tak, tak. Wiesz co, powiem Ci, że można tak na to spojrzeć, ponieważ jeżeli działamy z autopilota, czyli nie staniemy w życiu, tak, jesteśmy w tym pędzie, codziennie to samo, to samo w tym kołowrotku, jak większość ludzi i nie staniemy, nie zaczniemy się zastanawiać, dlaczego taką decyzję podjęliśmy, czy to z poziomu właśnie strachu, czy z poziomu spokoju, to tak naprawdę trochę jesteśmy niewolnikami naszych przekonań, naszych wszystkich doświadczeń życiowych. Natomiast mamy tak cudowne czasy, że jest dużo narzędzi, dużo metod do przeprogramowania tej naszej podświadomości, więc można to zmienić.
Czyli można to zmienić.
Jakby ja pracuję metodą P S Y K, która jest w Polsce od czterech lat, na całym świecie ponad trzydzieści sześć lat. Jest to bardzo skuteczna metoda właśnie do tego, żeby przeprogramować nasz umysł. Żebyś...
A jak długo jest w Polsce ta metoda?
W Polsce już jest ponad trzy lata.
Trzy lata. Mhm, okej.
Tak, rozwija się ta metoda. Coraz głośniej jest o niej. Ja też dosyć dużo gdzieś tam w social mediach mówię na ten temat, bo jest to bardzo skuteczna metoda. Ja tą metodą pracuję od trzech lat i no mam jakby doświadczenie swoje życiowe. Bardzo moje życie zmieniłam w ciągu ostatnich, no dwie, dwa lata były takie naprawdę mocne skoki kwantowe, ale też z moimi klientami.
Mhm. Mhm.
Natomiast co też jeszcze chciałam powiedzieć, że dlaczego ta zmiana przekonań jest taka ważna i też, że ona jest bardzo łatwa, dlatego że my dostajemy do siódmego roku życia jako dzieci, nasz umysł jest jak gąbka i my chłoniemy wszystkie schematy z otoczenia, wszystkie przekonania, więc jeżeli na przykład dostaliśmy od rodziców przekonania, że biznes jest trudny, że pieniądze się ciężko zarabia, że na przykład nie dostaliśmy...
Że trzeba zawsze ciężko fizycznie pracować, bo ja tak miałem.
Tak, że trzeba w ogóle, tak, tak, ja też tak miałam.
Mój tata mi mówi, musisz ciężko fizycznie pracować. Ja mówię, tato, ale idę na studia, a na tych studiach co tam się dowiesz? Musisz od razu iść do ciężkiej fizycznej pracy.
Hmm.
No ja nie chciałem, no i nie narzekam.
<laughs> Super, ekstra. Natomiast wiesz, nie każdy ma wspierające przekonania w tym obszarze, więc to do mnie też często przychodzą osoby, które na przykład chcą wyjść z etatu, chcą zacząć jakiś biznes, mają marzenia, mają plany, ale te przekonania podświadome trzymają je, tak, blokują i one chcą ruszyć, Ale wiesz, głowa...
Tak. Mhm. Wszechorganiający strach, taka, taki nieistniejący zwierz, który czyka i mówi, zrobiłbym, ale to z tyłu ten głos wewnętrzny mówi, nie rób tego, po co, ośmieszysz się, tak.
Tak, dokładnie. Tak. Tak. Nie dasz rady, tak, nie dasz rady, to nie wyjdzie, nie potrafisz tego zrobić.
Mhm.
No jakby tych przekonań jest cała masa, więc jeżeli nie dostaliśmy jako dzieci takiego silnego koru, takiego, wiesz, tej, tej właśnie, o, o czym powiedziałeś, tej pewności siebie, to będzie nam ciężko ruszyć tak naprawdę nie tylko z biznesem, ale z czymkolwiek, więc ta małpka w głowie, ona cały czas gada, tak?
Mhm. Okej.
Bo najpierw są przekonania, potem są myśli, potem są uczucia. Więc jeżeli my mamy niewspierające przekonania, no to takie będziemy mieć myśli. Jeżeli podążamy za myślami, no to nic z tego nie będzie, więc
Kreujemy sobie słabe plany, to też potem mamy słabą egzekucję tych planów, tak?
tak, tak, dokładnie.
Mhm.
Natomiast no, świadomość już się poszerza w Polsce również. Do mnie bardzo już dużo klientów przychodzi, takich świadomych osób, też przedsiębiorców, którzy chcą lepiej, którzy wiedzą, że nie muszą działać na tych schematach, które już są nieaktualne w naszych czasach, bo wiesz, to są też takie super czasy, ja zawsze o tym mówię, że my nie musimy już być w tej roli ofiary, że nie musimy zwalać na system, na rząd, na prezydenta, na rodziców, że mieliśmy...
Mówić moja wina, moja wina, bo tak czasami tak się obciążamy, tak.
<laughs> Tak, dokładnie, tak. Moja wina, tak. Twoja wina, tak, twoja wina. Nie musimy już tego robić.
No najczęściej mówimy, że wina jest w koło, a ja jestem okej, nie? To wszyscy zawinni w koło, a ja jestem w porządku.
Tak, tak.
To też jest bardzo słabe.
No jakby wiesz, są ludzie, którzy tak lubią i tak jest na pewno łatwiej. Natomiast jeżeli mamy wybór, możemy wybrać tą drogę, gdzie bierzemy pełną odpowiedzialność za swoje życie i tak jak powiedziałam, narzędzi jest dużo do pracy z podświadomością. Możemy te programy, które nas nie wspierają w życiu, po prostu przetransformować. Przekonania te blokujące możemy pouwalniać. Możemy pouwalniać różne traumy i, i lęki, poprzez które projektujemy to nasze życie. Więc ym, tak naprawdę jest to bardzo proste i jest to możliwe.
Okej. Czyli w takim obszarze możesz przedsiębiorcom pomóc, bo taka nasza rola jest naszego kwadransu gospodarczego, żeby być może widzowie, którzy nas teraz słuchają i myślą sobie, zawsze marzyłem czy marzyłam o moim zakładzie fryzjerskim albo o moim zakładzie krawieckim, ale cała rodzina z reguły, ci najbliżsi nam mówią, nie rób tego, po co ci to, idź tam gdzieś, nie wiem, albo nie wiem, zostań na bezrobotnym.
Mm.
Czyli no, brakuje nam czasami tej odwagi, albo brakuje nam tego planu, albo zbudowaniu tego prospektu takiego, wyobrażenia sobie. Ja, ja mówię w, w mojej branży, jak chcesz otworzyć lokal gastronomiczny, to pomyśl z wizją końca. Czyli wyobraź sobie ten lokal, jak on będzie wyglądał, że będzie pełny gości, że będą się tutaj świetnie czuli, nawet lepiej jak w domu.
Mm.
Czy takie prospekcje też uczysz budować, rozumiem, tak?
Tak, powiedziałeś w ogóle super rzecz, wizualizacja.
Mhm.
Wizualizacja jest też jednym z narzędzi, to jest bardzo ważne, właśnie ta wizja końca. Natomiast jakby praca ze świadomością, ja zawsze mówię, że są dwie drogi. Ważne, moim zdaniem najważniejsza jest praca z podświadomością, ale drugą drogę, drugą, drog, drugą drogą jest też ta praca świadoma, czyli no, wyciszanie się, medytację, cokolwiek, co nam pomoże jednak tą małpkę uspokoić w naszej głowie, Wizualizację, cudowne narzędzie, też z niego bardzo często korzystam, też mówię o tym podczas moich mentoringów.
Mhm.
Natomiast dla mnie ta praca podświadoma to jest baza, dlatego że my mamy schematy, mamy blokady, których nie jesteśmy świadomi, bo jak sama nazwa podświadomość, no nie jesteśmy świadomi, co jest w tym magazynie, więc patrzy...
No tak, tak. To jest jakiś ukryty plan, którym on nawet nie wiemy.
Tak. <laughs>
Mówimy, że los czasami nam coś dał, albo nam zabrał, czyli mówimy, albo miałem szczęście, albo pecha.
mm. Tak.
A tak de facto my chyba kreujemy tego pecha, albo kreujemy to szczęście.
Dokładnie. To tak jak czasami się mówi, no przez przypadek coś się...
Mhm.
Nie ma przypadków.
Albo ktoś mi mówi, oj, Czaudernie się udało.
W mo...
Ja oświadczam Państwu, nic mi się nie udało, nic mi się nie udało, hey guys, nic mi się nie udało.
Miał szczęście.
To jest po prostu ciężka praca, to co robię. I to, że dzisiaj się też spotykam z Patrycją, to jest, to jest plan. Myśmy po prostu się umówili tutaj w studiu Radio Bezpieczna Podróż, żeby właśnie porozmawiać podczas kwadransu gospodarczego o sprawach, które może nie doceniamy, może myślimy, a co tam takie tematy, ale naprawdę ja słysząc teraz ciebie, widzę, że możemy wykreować swoją satysfakcję zawodową, swój biznes, wykreować swoje życie, mieć nowy smak życia.
Dokładnie. Dokładnie tak, totalnie się podpisuję pod tymi słowami.
Mhm.
Możemy wszystko wykreować, dlatego że to jest ta decyzja, że my bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, czyli przestajemy zwalać na cały świat zewnętrzny. Wiemy, że naszym życiem zarządza podświadomość, czyli te dziewięćdziesiąt pięć procent, o którym powiedziałam, i że mamy na to wpływ, więc tak naprawdę możemy wszystko, tylko ważna jest decyzja, czy chcemy, tak? Czy u...
Ale to pięknie powiedziałaś. Możemy wszystko.
A dziękuję, tak. My jesteśmy kreatorami naszego życia, Jacku.
Możemy wszystko. Okej. Okej.
I no, narzędzia są do tego, mamy wspaniałe czasy, naprawdę wspaniałe, dlatego że e,
A mówią, że jest teraz ciężej, że kiedyś było łatwo, bo nie było telefonów, nie było internetu.
kto mówi, ten mówi.
A kto...
<laughs> Kto mówi, ten mówi.
<laughs> Ja myślę, że każdy czas jest dobry.
Słuchaj, to jest właśnie <laughs> tak, tak.
Teraz mamy trochę inne czasy i myślę, że możemy się łatwiej dowiedzieć, bo nawet siedząc w tramwaju, siedząc w autobusie, podróżując, możemy odtworzyć twoją wypowiedź, twój wywiad, twoje, twoje szkolenie. Czyli twoja pomoc dla przedsiębiorców to budowanie fundamentów pewności siebie.
W głowie.
W głowie.
To zmiana mindsetu, ale na poziomie podświadomym.
W głowie.
Mhm. Oczywiście świadomościowo także pomagam, natomiast ta podświadoma praca, czyli ja to też często porównuję, uwielbiam porównywać do obrazów, że ta podświadomość, te przekonania blokujące są takie, jakbyśmy ręczny w samochodzie zaciągnęli. Więc my chcemy na przykład z tym biznesem rozwijać się, rozwijać, robić jakieś nowe projekty, ale nie możemy, bo coś nas blokuje i to jest właśnie ta podświadomość. Więc ja pomagam spuszczać ten ręczny, wrzucić jedyneczkę i tak, żeby nasze świadome pragnienia były zgodne z tym, co mamy też w podświadomości, więc odblokujemy wszystko, co nas trzyma w tym, żebyśmy mogli iść do przodu w naszym rozwoju, w biznesie, w relacjach, no w każdym obszarze naszego życia.
Jak można znaleźć kontakt do ciebie? Bo ja naprawdę ja już normalnie jak słucham, to myślę, ja też mam pewnie pewne tematy, moi drodzy, do odrobienia w moim życiu, bo tak się wydaje, że tak wszystko łatwo przychodzi. Nic, nic łatwo nie przychodzi. Jak cię znaleźć?
To też jest, to też jest przekonanie.
Jak cię, <laughs> dzięki, jak cię znaleźć?
Ja zapraszam na stronę moją powrót do siebie kropka com. Mam bezpłatne konsultacje, ponieważ zawsze przed spotkaniami, ja prowadzę sesję jeden na jeden, zawsze lubię porozmawiać z drugą osobą, zobaczyć, czy chcemy ze sobą pracować. Jeżeli jest flow, to lecimy z tematami.
Jest chemia, że jest dobra komunikacja, tak.
Tak, tak, tak. Jeszcze co jest ważnego w tym przeprogramowywaniu podświadomości, że to nie jest gadanie, rozmawianie o problemach, tylko jakby każdy przychodzi z jakimś tematem i lecimy. Jest to konkretne narzędzie, konkretna zmiana podświadomych przekonań, uwalnianie różnych emocji, różnych traum. Także jest, jest po prostu robota do zrobienia.
Super. Proszę Państwa, bardzo Wam dziękuję. Patrycja, dziękuję Ci bardzo za ten wspaniały czas dzisiaj razem.
Bardzo dziękuję.
Powrót do siebie kropka com. Patrycja Kaczorowska może Ci pomóc rozpocząć nowe życie. Więc myślę, że warto zajrzeć na stronę, poprosić o, jak słyszycie, bezpłatną konsultację, bo taka właśnie rola jest Jacka Czauderny i Kwadransu Gospodarczego ze mną, żeby nam lepiej się żyło, żebyśmy odkrywali wspaniałe życie, żebyśmy mieli czas dla siebie, dla rodziny i na nasze hobby, a nie mówili, że będąc prywatnym przedsiębiorcą musimy pracować siedem dni w tygodniu, <laughs> dwadzieścia cztery na dobę. Naprawdę to nie jest potrzebne. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję, Patrycja.
Bardzo dziękuję. Dziękuję również wszystkim słuchaczom. Zapraszam.
Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi treściami. Kliknij też w jeden z polecanych przez nas filmów, aby od razu kontynuować oglądanie.